No tak, no, no słuchaj, no. Dlatego ta dziewczyna przyszła i chce pomóc, no. Ona nie chce zastąpić i wygryźć kogoś, tylko chce pomóc, że, że, żeby tu nie było tego gnojenia i szmacenia. To nie dosyć tego, tylko moderacja ta, co była, te działanie było kiepskie. Było, bo było, ale no widzicie. Trzeba się za tych bałaganiarzy wziąć, bo wiecie, ja nic, na nic nie zasłużyłem, żeby po prostu tak, tak nie traktować, no. Wiecie co, zbyt młode osoby to też nie wiem, czy dadzą radę, bo to trzeba mieć pewne doświadczenie. Chociaż jest tutaj taka młoda dziewczyna, Wiktoria Studnicka, i powiem wam, też bardzo ładnie moderuje. No ale, no ale to jest po prostu wszystko za mało. No, to potrzeba po prostu jakiejś takiej osoby, żeby potrząsnęła tym czatem. Bo, bo wiecie co, jest takie powiedzenie, że ludzie się za bardzo znarowili. To mój tata używał takie, takiego powiedzenia, znarowili albo się poduchwala, poduchwalają. Monika, nie śpię, dlatego że wracam z pracy i chcę z wami porozmawiać. Ja nie mówiłem o Ani, że Ania coś źle robi, tylko, tylko mówiłem, że ogólnie moderacja Po prostu zaczęła nie dawać radę z tym hejtem. I ta kobieta nowa powiedziała, że to w ogóle to nie może tak być. Trzeba coś z tym zrobić. I ona powiedziała, że ona mnie pomoże. Nie wiem, może jakieś błędy ktoś robił. A w ogóle wiecie, był taki moderator, który nie jest już moderatorem i wiecie, co on robił. Napędzał hejt. A wy wszyscy byliście murem za nim. Dlaczego za murem? Bo niektórzy z was lubiliście po prostu, lubiliście patrzeć, jak ludzie chcą mnie wykańczać. Śmiać się, wyszydzać, no. No, no towarzysz, no a kto? A on robił dalej ze mnie pośmiewisko. I taki człowiek został odsunięty już od moderowania. Murem. Murem Zawinnickim. To już, to już nie, nie będziecie tego muru mieli. Ten człowiek, żeby był moderatorem, to hu, musiałby się bardzo zmienić o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ale ja w to nie wierzę. Wy wiecie co? Ci, co tak mówią, że chcą moderatora, to w większości nic nie zrobią, nie obrażając ich. Każdy chciał moderatora i widzicie, co z tego, co z tego moderatorstwa wyszło. Obelgi, śmianie, wyszydzanie, gnębienie, znęcanie się. No, macie. To. To musi być osoba, która nie będzie za hejtem, tylko będzie za mną. A jeżeli taka osoba jest za hejtem, to ona się w ogóle nie nadaje na moderatora. No, no nie oszukujmy się. Chyba że sobie swój y, kanał zrobi i, i, i niech, niech tam się y, męczy.
Ale widzicie, no na przykład teraz hejtu nie ma. Ludzie zrozumieli, co się do nich mówi. Nic nie będzie. A, no może. Ile, można, ile można to... Albo słuchajcie, zobaczyłem taki w pracy taki screen. No, a ten w kółko jeździ w jedną i w drugą stronę. Nie wiadomo po co i na co. Śledzi mnie. Tragedia. No. W końcu na moje osiedle wjechał. No nic. To za, zaraz, co my tam mówiliśmy? Szymonek, dziękuję. Rafał, nocna linia. Ja, ja, ja muszę, ja ci odpiszę, ale ja muszę mieć na to trochę czasu. A, zobaczyłem w pracy screena u tej Chiquity. Yy, no, zrobili taką moją karykaturę i tam pisało, że yy, ja w dziewię- że ludzie w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach chcą, żebym ja usunął się z TikToka. Pff. No dla mnie to jest chore. No a dlaczego ludzie chcą mnie wyrzucić z TikToka? To chyba ja decyduję, czy ja odejdę z TikToka, czy ja nie odejdę. No dobrze, a co będzie, jak ja na przykład nie odejdę? Tylko po, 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 yy, postanowię na swoim. To co będzie? Powieszą mnie? No, no nie wiem. No nie wiem, co będzie. Oświećcie mnie.
No to będzie hejt dalej, no to ludzie będą blokowani. No. I tak będziemy się bawili. Jestem dla rozrywki, ale z ludźmi normalnymi, a nie tymi, a nie takimi, którzy się na mnie znęcają. Rozumiesz? Jak chcą hejtować, to, to niech sobie, nie wiem, znajdą jakiegoś innego prześladowcę. Bardzo ciepło, słuchajcie, jest bardzo ciepło. Jest bardzo ciepło. Bardzo ciepło. Teraz ja muszę wam coś pokazać. No i zobaczcie, co tam jest. Dzik jest dziki, dzik jest zły. I schował się. I schował się. Hm. No dzik. Kto zobaczy w mieście dzika, ten na drzewo zaraz zmyka. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Czy wiecie, no trochę się boję. Po, po śmietnikach łazi. Po śmietnikach łazi, po tych kontenerach śmietnikowych. Na posesję wszedł. Nie ma. Nie ma, schował się.
Tak. Dzik jest dziki, dzik jest zły. O Jezu. Jak, jak, jaki, jaki zom mnie się... O rany, jaki, jakiś mnie się zom. Dobra, słuchajcie, spadam. A tu jest wrona. Podskakuje. O, o. Następna. <laughs> Moja żona, słuchajcie, opowiadała. Coś wam powiem jeszcze na koniec śmiesznego. Ale to chyba opowiadała, jak jeszcze, jak jeszcze pracowała, że wrona <laughs> wlazła do takiej altany, nie? No, no i koniecznie chciała, był taki pojemnik po śmietanie, nie? I, i wzięła łapą. To opowiadała mnie żona, jak to było. Wzięła łapą, nie wiem, albo chciała, albo chciała tą, tą śmietanę wyjeść, czy zobaczyć, co w tym pojemniku jest. No i, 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 tak, i, i tak tą łapą szukała, szukała, <laughs> że, że wreszcie ten pojemnik spadł, spadł jej na głowę i, i, i cała ta wrona była biała od tej śmietany i tak po prostu wzbiła się w ten, mm, no w powietrze.
<laughs> Pazurem po prostu. Wiecie, no tak jak to ptak, no. <laughs> Tak, i, i ten, i, i ten e, kubeczek po śmietanie wylądował na głowie tej wrony. O Jezu, po prostu ta wrona coś tam, nie wiem, albo coś myślała, że coś jest w tym kubku i tak tą łapą, łapą po prostu tak obracała, obracała i w końcu ten kubek się przekręcił do góry nogami i spadł na głowę jej. Dzień dobry. Dobra, słuchajcie, kończę. Będę, słuchajcie, będę dalej, będę dalej w czasie dnia. Wszystkiego dobrego. Buziaki. Bądźcie zdrowi. Pa.